Siemka, siemka, siemka. Mam tutaj taki filmik dla Was dzisiaj. Mam nadzieję, pójdzie. Oczywiście C Q B, pomieszczenie. Kilka, kilka takich e, F B I amerykańskiego. Mm, ogólnie fajnie robili, tylko przede wszystkim dlaczego fajnie? Dlatego fajnie robili, bo nie biegali. Nie, nie biegali jak po paprańce po tych pomieszczeniach, tylko spokojnie wszystkie, wszystko sobie, sobie po kolei, po kolei robili, po kolei zdobywali. Oczywiście pokażę Wam, co mi, co mi nie odpo-, co mi nie odpowiada. E, powiem, dlaczego to mi nie odpowiada. E, no i tyle. E, filmik później wrzucę, żebyście sobie też e, zobaczyli sami. E, jaka sytuacja? Jest tutaj wejście, taki korytarz. I tutaj mamy w prawo korytarz i w lewo korytarz. Jedynka do wejścia i dwójka do wejścia trzyma kamerkę. No i tutaj jest jakiś czwórka chyba, który już ten korytarzyk sobie złapał w lewo i nikt nie złapał korytarzyka w prawo. No i co się dzieje? Rzucili granat. Granat wybuch. Idzie. Jedynka idzie. Dwójka. Okej, takie sytuacje się zdarzają. Nieraz tak będzie, że coś nam umknie i o czymś zapomnimy, ale dwójka powinna chociaż spojrzeć w prawo, czy tam cokolwiek, nie wiem, czy ktoś się nie schował za tym winklem, nie siedzi, nie celuje w nich. Nawet nie spojrzała, no bo miała kamerę i oczywiście trzeba nagrywać. Nie? I wchodzą. Wszedł, zobaczcie, znów yy, to są te podstawowe błędy. Odległość między jedynką a dwójką. Odległość jest na tyle duża, że jak zaraz zobaczycie, tu cel będzie. Ja bym tym na jego miejscu nie poszedł w tą stronę, tylko poszedłbym w tą stronę, bo ta strona dla mnie jest bardziej niebezpieczna, a dwójka też by szybciej e, zobaczyła sektor, e, sektor, ten sektor, ten lewy sektor, bo ten prawy sektor jest długi, widać przy wejściu i jedynka według mnie powinna uderzyć w ten sektor, a jakby, jakby uderzyła, zobaczcie, by weszła od razu na ten cel, który tu jest. A dwójka, idąc po korytarzu, powinna rzucić ten, ten, ten taki krótki, niewidoczny, krótki, bardziej widoczny, szybciej widoczny róg. No i tyle. Wejście jak wejście, odwalenie, dwójka odwaliła. Jadą dalej, stoją na korytarzu. Oczywiście podstawowy błąd na korytarzu, jak się czaimy za długo, to lepiej się schować. Nie tak jak tutaj kolega stoi i pilnuje drzwi, które i tak otwierają się nam w tą stronę, to i tak nikt na nich nie wyskoczy, bo i tak najpierw zobaczy otwiera-, otwierające się drzwi i będzie miał czas, żeby zadziałać. No ale dobra, no. Tak stanął. Mówię, najważniejsze, że nie biegają. Działają sobie chłopaki dalej. Przechodzą, podchodzą, trzymają krosy, bo tu mamy taki korytarzyk, później dalej zobaczycie.
I teraz oby wszyscy trzymają ten właśnie tutaj, ten tutaj korytarzyk, który wchodzi na ten, na ten ich korytarz, po którym oni idą. Zapomnieli o tych drzwiach. Dalej co się dzieje? Rozmawiają. Flashbang przygotowywany. Wszystko fajnie, pięknie, tylko ten flashbang raczej po, nie powinien być tu przygotowywany, bo jakby ktoś, co, ktoś coś wyskoczył, gościu by się pospieszył, mógłby mu odstrzelić ręce. On powinien być, on ten powinien stać bliżej ściany, ten powinien stać bliżej ściany, bo jak oni szli, powinni, ci idą przy tej ścianie, ci idą przy tej ścianie, ten trzyma cross ten, ten trzyma cross ten. Podeszli, ten trzyma, czyli ten by trzymał te drzwi, ten by trzymał ten, dali sobie sygnały, ten dostał sygnał, żeby flashbang, czyli ten stoi przy tej stronie, trzyma te drzwi, daje sygnał temu, co stoi, daj mi flashbanga, rzuca flashbanga tu, w ten załom i dopiero wchodzą. Ten idzie, ten, nie ten na cross idzie tu, a ten idzie tu, tylko ten, który tu stoi, trzymał te drzwi. Niestety to jest sytuacja na ułamek sekundy, musi te drzwi oddać po to, żeby wejść i zdobyć, ale tu flashbang poleciał. Flashbang poleciał, mamy przewagę kilka sekund, ułamek sekundy, żeby zdobyć ten korytarz. A więc zobaczcie, wszyscy są skoncentrowani na, na tym, tym, na tym, na tym korytarzu, na tym tutaj korytarzyku. Jakby tutaj ktoś wybiegł, mógłby ich zaskoczyć. Jest flashbang, o. Zobaczcie. Niebezpieczeństwo. Jakby coś się zadziało, mógłby paść strzał, no mógłby. I dostać. Dopiero i teraz następna sprawa. Rzucił granat. Kolega od razu wyskoczył, żeby złapać, złapać drzwi, wejście do drzwi. Ale nie pomyślał o tym, że, że tu on ma teraz plecy odkryte i może dostać. No może dostać. Działają dalej. Flashbang poszedł, kolega wchodzi, wykonuje zadanie, odstrzeliwuje to, co miał odstrzelić. Nie jestem pewien, ale chyba wszedł sam do tego pomieszczenia, ale spoko. Tutaj ten zamiast przejść do przodu i złapać chłopakom przód tego korytarza, wycofał się. Nie wiedzieć czemu, ale no spoko, wycofał się. Drzwi, czyli nie kopiemy w drzwi. Mamy klamkę, to otwieramy. Też staramy nie dać znaku, że, że, że jesteśmy i tak, aczkolwiek tu już granaty poszły, wszystko poszło, to, to nie ma co się pieprzyć, tak? Ale nie, nie kopiemy raczej drzwi, bo to szkoda nóg, różne rzeczy mogą na drzwiach być. Rzuciliśmy granat, chłopacy schowani są za, za ścianą, granat wybuchł, wchodzą.
No i tutaj znów na cross weszli, tak? Czy ten cross jest dobry, czy ten cross jest zły. W tym, w tym przypadku, w takiej, w takiej kiszce cienkiej, to ten cross jeszcze jest do przyjęcia, z racji tego, że te jeden róg i drugi róg są krótkimi rogami, ale do przyjęcia, ale, ale raczej dla mnie, dla mnie, no ja yy, trenując, ćwicząc w życiu czegoś takiego bym nie zrobił. To jest jednak zbyt duże ryzyko. Spodziewaj się niespodziewanego, a zawsze te, coś się może spieprzyć, nawet jak odstrzelili, dopiero teraz przeszedł do przodu. O, tu fajnie widać, widzicie, widzi, stoi, widzi swój sektor. O, i tu jest fajny przykład crossa. Zobaczcie, widzi, widzi sektor, jest ich dwóch. Jest ich dwóch, jeden idzie z jednej strony, drugi idzie z drugiej strony i tutaj w tym przypadku takie działanie jest, jest zasadne, bo już i tak stoi tam, ten stoi po prawej, ten stoi po lewej, czyli mają duży sektor, już mają e, opanowany i sprawdzony. Podchodzą, dają sobie sygnał, zobaczcie, te lufy bardzo poszły na dół, według mnie za bardzo, bo to powinien być taki króciutki sygnał, że wchodzimy, bam. Oni wejdą na cross. Ja bym preferował właśnie te, te, krótki, kró, krótki taki winkiel, a tu mamy dwa długie winkle, bo widać. I on stąd nie widzi, co tutaj jest na samym końcu rogu, a ten nie widzi, co tu jest na samym końcu rogu. I w pewnym momencie, załóżmy, zobaczcie, poszedł sygnał, o! I znów. Jedynka jest już w pomieszczeniu co najmniej pół kroku i jakby tutaj ktoś stał, dostaje w plecy. On nie ma szansy zadziałać. Jeśli by zrobili, że wchodzą równocześnie, jedynka zawija w lewo, ten zawija w tą stronę, mają od razu opanowaną sytuację, tylko muszą wejść od razu. Tu mamy spóźnienie i no, mogliby być udupieni, jeśli ktoś by tam... O, jeśli to, co cały czas mówiłem, musicie działać wy jako, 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 jako samotni strzelcy, pojedynczy strzelec cywilny, działać nieschematycznie. Oni działają schematycznie. Ten schemat jest bardzo prosty. Ja wiedząc, że oni w ten sposób działają, a niestety większość w ten sposób działa, od razu na dzień dobry mam jedynkę i dwójkę, która jest odstrzelona, bo wiem, gdzie się schować, żeby mnie nie zauważyli. Ale spoko. O, tu jest też ciekawa sytuacja. Zobaczcie, jest L K, L K, drzwi, zaraz zobaczycie. O, dwójeczka podchodzi, <laughs> jedynka przechodzi. Znów zobaczcie ten piekielny cross. Dla mnie to jest piekielny cross, to jest naprawdę Sami się prosimy, żeby dostać. Jakby został, jakby został tutaj, ta jedynka jakby została tutaj, mają i tak granaty. Wrzucić granat i wejść po prostu do tego pomieszczenia jeden za drugim i mają sytuację rozwiązaną. Dla mnie to jest raz, że w tym momencie i za każdym momencie, moment, w każdym momencie jak robimy tego cross, tracimy dużo czasu. Czasu i, daje, i przez ułamek sekundy pozwalamy na to, żebyśmy byli zauważeni przez gościa, który tam siedzi w środku. A czy na tym nam zależy? Nie. Nam zależy na tym, żeby ich zaskoczyć. A więc jak on by został, rzuciliby granat, mają duży ułamek sekundy przewagi niż tu przechodzi i załóżmy, by tam zobaczył kogoś w tym pomieszczeniu, zaczął się z nim strzelać. Po co się strzelać? Unikamy tego, jak nie trzeba się strzelać, to się nie strzelamy. I właśnie po to, by był, właśnie w ten sposób mogłoby to wyglądać. Wrzucamy, granat wybucha, robi robotę, mamy ułamek sekundy, wchodzimy, rozwiązujemy sytuację. On przelazł tutaj, tam jest winkiel dalej następny, bo tak i skręca tu, w tą stronę korytarz. Wystawił dupę i też jakby tam ktoś stał, zobaczcie, o, zobaczcie, wystawił dupę i tam jakby ktoś stał, mógłby go odwalić. Czyli tamtą stronę ma niekrytą w ogóle. Czyli naraża się na niebezpieczeństwo niepotrzebnie. Wszedł raz, dwa, dopiero ten, zobaczcie, o, dopiero przechodzi, łapie ten winkiel, który, <clears throat> który nie był przez tamtego złapany. Ewentualnie tamten go złapał, szybko złapał, czysto i przeszedł tutaj w te, w te, pilnować te drzwi. Co nie powinno być tak zrobione. No, działanie jak działanie, weszli, rozwiązali i tyle. Idą dalej. Sprawdził, sprawdził jak sprawdził. Schematycznie, ale sprawdził. Wiadomo, pomieszczenia wszystkie zostały zdobyte, obiekt opanowany, sygnał. I tam jeszcze po radiu na pewno dali sobie sygnał. I przybyła odsiecz. Zobaczcie, jedynka przeszedł, dwójka przeszedł, zobaczcie, dwójka lufa do dołu, gdzie powinna być już, yy, powinna być ta lufa troszeczkę wyżej. Ten granat też powinien być rzucony tutaj, w ten korytarz, żeby tu narobić galimatiasu. Rzucili okiem, ok, trójka dopiero rzuciła okiem. Ta dwójka powinna delikatnie, chociaż być może rzucił, bo być może tutaj z tego filmu tak widać, ale, ale tutaj widać, że raczej nikt nie rzucił. Czyli jedynka, dwójka, trójka weszła. Bardzo bliskie podejście pod cele. Idą, działają, tam robotę robią. O.
Tu mamy chyba drzwi. Nie, tu mamy drzwi i tu mamy drzwi. One są, aha, są przesunięte. Znów to, to samo, zobaczcie, granat gościu jest odstawiony od drzwi, od ściany, gdzie powinien być przy ścianie. Zobaczcie, jacy oni są, jaką teraz szeroką figurę oni, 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 o, o, oni, oni tutaj prezentują. Bardzo łatwo tutaj wyskoczyć i strzelić cokolwiek i trafią. Granat szykuje, granat szykuje przed, przed twarzą jemu. To jest jedynka do wejścia, ten trzyma drzwi tutaj, nikt nie trzyma przodu. Nikt nie trzyma przodu. Granat wybuch. Zobaczcie, nikt nie trzyma przodu. Nikt nie trzyma przodu. Nikt nie trzyma przodu. Ten dopiero się teraz odwrócił. Ten dopiero się teraz odwrócił, trzyma przód. No trochę tak widać właśnie, trochę takie widać, że nie wiedzą, co mają zrobić. Wejście przed lufę, w momencie jak oni byli w pomieszczeniu, sprawdzili pomieszczenie, ci powinni przejść i oni powinni być jedynką i dwójką, a nie ten wychodzi z pomieszczenia i wchodzi tamtemu przed lufę. I teraz jakby cokolwiek tu się zadarzyło, a tamten by akurat jeszcze mógł strzelić, a ten a w tym momencie by mu wszedł i by dostał w plecy. No troszeczkę nie tak, ale spoko. Tu gościu trybi. Będą drugie drzwi robili. Dobrze, gościu tutaj <clears throat> ten złapał tu korytarz, ten tutaj widzieliście ten, ten załomik, sprawdził sobie, tylko jak sprawdził, to sprawdził go, widzi, że jeszcze to powinien już tam zostać, nie cofnąć się, bo on go oddał. No i widzieliście to kopnięcie. No dlaczego kopią? No dlatego kopią, bo brakuje w tej ich taktyce właśnie jednej osoby, bo to w, w, ustawiając się odpowiednio do drzwi można zrobić bez tego kopania. No po to mamy ręce. Po to mamy ręce, żeby ich uży- tych rąk używać. A w tej taktyce, którą oni robią, no niestety zapominają o rękach. Zobaczcie, jaka odległość jest między pierwszym a drugim wchodzącym. A te, czyli ten już dawno by go, by go odwalił. Już nie mówię o tym, o tu, tu za winklem jakby ktoś. Fajnie zadziałali. Gościu złapał, złapał ten, ten korytarzyk, zrobił im, zabezpieczył ich. Oni tutaj dalej działają. Fajnie, elegancko.
Mają krosa. Jeden cross, drugi cross. O! Widzieliście ten rzut granatem <clears throat> w ten sposób, jak ten stoi przy ścianie, a kolega rzuca na zewnętrzny, po zewnętrznej, jest dużo lepszy, dużo lepszy, dużo bezpieczniejszy, dużo wygodniejszy, przede wszystkim dla rzucającego. Ma większe możliwości rzucenia niż tutaj przy tej ścianie bliziutko. Tu ten główną jedynka wchodząca y, stoi przy ścianie, po, od zewnętrznej strony rzucany granat jest elegancko. No tego to nie rozumiem, widzieliście to. Granat wybuchł, opuścił, opuścił karabin i wszedł do pomieszczenia. No, błąd jak cholera. Ma cel, tak? Ma cel, wydaje mu komendy, kurde, komendy, widzicie? Komendy, czyli on już musi być jedynką do wejścia, przynajmniej, <laughs> przynajmniej ja bym tak zrobił. Widzę cel, wydaję mu komendy, jest ten cel moim celem. No chyba że mi ucieknie gdzieś. Czyli co? Tu koło niego powinien sta-, powinna stanąć co dwójeczka, która wejdzie razem z nim i pomoże mu rozwiązać zadanie. Flashbang. Rzucił flashbang przed gościem, tak? Czyli jakby tam dwójeczka poszła mu za plecy i tam rzuciła stamtąd flashbanga, by było bezpieczniej. Jeden wszedł. No spoko. Dobra, trzyma. Trzyma korytarz. Zaraz sobie pewno zrobi ten róg. Zrobił sobie. O, i zobaczcie. I dużo lepsze, zobaczcie, tutaj fa- fajny jest przykład. Stoi gostek. Teraz tak, w momencie jakby ten przeszedł sobie tu, już by musiała być walka rozpoczęta, bo by widział cel. Nie wiem, czy on ma karabin, czy on nie ma karabinu, czy ma broń, czy nie ma broni, ale jakby tu sobie przeszedł na krosa, żeby tą złapać, ten by podszedł tu, to już niepotrzebna walka się zaczyna. A w momencie jak tu dwójeczka rzuci granat, tam do pomieszczenia, to już zaczyna się galimatia, zamieszanie i nie wiedzą, o co chodzi. I jest ten ułamek sekundy, żeby... O, zobaczcie. Elegancko. No ale zobaczcie też, tutaj no nie zgadzam się z tym, to jest, to jest dla mnie tragiczne. Znów od ściany podchodzi i próbuje rzucić, rzucić ten granat.
Zobaczcie. Zobaczcie, co tu się dzieje, jaki, jaki galimat jest. Zobaczcie, <laughs> kurde, jedynka, krosy. A gościu stoi. Bo tu jeszcze, żeby ta dwójka od razu za nim poszła, była mu na plecach. Być może coś by z tego wyszło. Zobaczcie, tu gościu stoi, on od, od razu dostaje, bo zafiksował się na ten schemat swój jeden, jedyny, najlepszy. To jest gówno prawda. Wchodzi, dostaje. Zobaczcie, dopiero dwójka, widzicie? Dopiero dwójka odstrzeliwuje. Idealny przykład, który pokazuje, że te krosy są do dupy. No i działają dalej. Chłopaki nie trzymają tyłu oczywiście. No nie wiadomo, to jest trening, oni sobie chodzą tutaj w lewo, w prawo po tych pomieszczeniach sobie trenują, tak? Ale no tak też to nie powinno wyglądać, powinien być jakiś schemat działania. No i słuchajcie, i to tak, tak wygląda, taki filmik od Was dostałem, żeby trochę o nim opowiadać. Mówię, no widać, że to chłopa, chłopacy dopiero pierwsze kroki, pierwsze kroki robią, bo dużo zamieszania, dużo, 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 dużo tam, no, dużo, dużo błędów było, ale mówię, dla mnie i tak fajny plus, że, no, że nie biegali. To jest, to jest duży plus, że nie biegali, rozmawiali ze sobą yy, i próbowali yy, zrobić tą robotę. Sami widzieliście te krosy, no to są krosy. Bądźcie czujni, nie uważajcie, nie używajcie za często krosów. Szczególnie jak działacie sami. A sami widzieliście, że w dwójkę, w trójkę też krosy są do dupy. Trzymajcie się, heja, nie dajcie się zaskoczyć.